Witam Was serdecznie na moim kanale albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie. Tym razem zajmiemy się geometrią, a dokładniej trapezami. Moim zdaniem trapezy to takie figury geometryczne, z którymi już można coś zrobić, już można coś tam przeliczyć. Ale może zacznijmy od tego, co to w ogóle są trapezy. No, trapezy należą do czworokątów. I to czworokątów takich szczególnych, ponieważ żeby figura, ten czworokąt był trapezem, musi mieć co najmniej jedną parę boków równoległych. Czyli taki najogólniejszy trapez, no najzwyczajniejszy trapez, jakbym narysował, no to miałby tak. A może zacznę od tych boków równoległych. Spróbujemy to narysować. Jeden bok, drugi bok, o tak weźmy i teraz tutaj mamy te dwa boki, to są boki, jak widzicie, równoległe. Jeżeli czworokąt ma jedną parę, co najmniej jedną parę boków równoległych, no to wtedy mówimy, że jest on trapezem. Te boki równoległe do siebie to są podstawy. To jest podstawa i najczęściej jest oznaczona jako A i podstawa, no to będzie B. Natomiast tutaj mamy ramiona. Może ramię, ramię i tutaj też mamy ramię. Tak? Czyli co najmniej dwie pary, co najmniej jedna para boków musi być równoległa. Wtedy mamy trapez. Tak jak zauważycie, jeżeli definicja mówi, że co najmniej, to znaczy, że takie figury jak prostokąt, bo ma dwie pary, bo ma co najmniej jedną parę boków równoległych, jak i kwadrat, one są szczególnymi przypadkami trapezów. Tutaj jest no, najogólniejszy, można powiedzieć, przypadek trapezu. Drugim takim drugim przypadkiem mógłby być taki trapez. Chciałbym tutaj Wam pokazać, że taka figura, o, w ten sposób, tak, tak i tak, też jest trapezem. Tutaj ma ramiona różnej długości i ma podstawę A, B, no to powiedzmy oznaczmy sobie jako C i D. No i widzimy, że A jest równoległe do B. Kolejny trapez. Szczególnym przykładem trapezu jest trapez prostokątny. To jest coś takiego. Oj, cofnijmy. Cofnijmy.
Tak. I w tym trapezie jedno z ramion jest ustawione pod kątem prostym, oj, nie tak, pod kątem prostym do podstaw. Tutaj mamy kąt prosty, no tutaj wiadomo też kąt prosty. Tutaj mamy nasze A, nasze B, a tutaj mamy powiedzmy C i D. To jest trapez prostokątny. Trapez prostokątny. Może tak. Trapez prostokątny. Dobrze, kolejny przypadek. No to możemy sobie tutaj rozrysować taki trapez równoramienny. Ale co ciekawe, jak właśnie, o co tutaj chodzi? No taki trapez będzie, jak domyślacie się, miał równe ramiona. Spróbuję go tutaj narysować. Czyli ramię to i ramię to. Te dwa odcinki będą sobie równe. Czyli jak ja bym tutaj napisał, że podstawa jest A, B, no to tutaj będzie C i C. Jako że mają te same długości, A oczywiście jest równoległe do B. Odcinki C, czyli ramiona mają te same długości, ale sama definicja mówi nam, trapezu równoramiennego, mówi nam, że trapez równoramienny to jest taki, którego kąty między ramionami a podstawą są równe. Tak? Czyli każde z tych ramion jest pod takim samym kątem w stosunku do podstawy. No to tyle, jeżeli chodzi o takie trapezy, no, czy taką podstawową wiedzę o trapezach. Zaraz sobie teraz, teraz sobie opowiemy o tym, jakie są no, takie podstawowe cechy trapezów, które pozwolą nam rozwiązywać zadania z trapezami. Może teraz powiedzmy sobie o wysokości trapezu, czyli wysokość jest to odcinek prostopadły do podstaw. No jak tutaj mamy, weźmy ten przypadek. Mamy podstawy, no to wysokość to będzie odcinek prostopadły do podstaw. O, taką szczególną tutaj, o tak to zrobię. Odcinek prostopadły do podstaw, którego końce należą do tych podstaw, tak? Do podstaw, czyli H, albo do przedłużeń tych podstaw, czyli ja mogę zrobić również wysokość jest tutaj, trapezu, tu. No i na przedłużeniach, jak ja bym sobie to jakimś innym kolorem wezmę, przedłużę te podstawy, I tutaj postawię wysokość, taki odcinek łączący, no tutaj szczególny przypadek wierzchołek, tak, trapezu i przedłużenie podstawy, no to to też jest wysokość. To też jest wysokość. Może tutaj popatrzmy sobie takie szczególne właściwości trapezu prostokątnego. Otóż jeżeli my tutaj byśmy sobie poprowadzili wysokość jako h, tak, tutaj mamy wysokość jako h, to zauważcie proszę, że ten odcinek, no to tutaj wiemy, że to jest podstawa, natomiast ten odcinek tutaj, o ten, no to będzie długość podstawy minus ta górna podstawa, czyli A minus B. A minus B. No to tak, jeżeli chodzi o trapez prostokątny, warto mieć to na uwadze, że jeżeli ja zrzucę wysokość, jeżeli to jest trapez prostokątny, to ten trójkąt, który mi tutaj powstanie, taki też właśnie, też zauważcie, że to jest trójkąt prostokątny, będzie miał podstawę A minus B, gdzie A to jest długość tej dłuższej podstawy, a B to jest długość tej krótszej podstawy. Kolejna rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę, to jest taka, że suma kątów przy ramieniu jest równa 180 stopni. Że jeżeli tutaj będę miał alfa, a tutaj będę miał beta, to alfa plus beta będzie równe 180 stopni. Tak samo z drugiej strony. Kąty tutaj przy ramieniu zawsze będą miały 180, suma tych kątów będzie zawsze wynosiła 180 stopni. Kolejna rzecz. Jeżeli ja teraz wziąłbym na ramieniu, zaznaczył na ramionach jednym i drugim, zaznaczył takie odcinki, może oznaczmy sobie jeszcze wierzchołki tego trapezu A, B, C, D i tutaj w połowie E niech będzie i tutaj tak samo w połowie tego ramiona wezmę F i połączę te odcinki, te punkty ze sobą, to powstanie mi odcinek. I ten odcinek ma taką bardzo ciekawą cechę. Mianowicie on jest równoległy do podstaw. Jakikolwiek to nie byłby trapez. Czy trapez, tak jak tutaj, równoramienny, czy trapez prostokątny, czy tego typu trapez, tak, czyli taki powiedzmy można powiedzieć pochylony, to jeżeli ja wyznaczę punkty w połowie ramion i te punkty ze sobą połączę, to powstanie mi odcinek, który zawsze będzie równoległy do podstaw. Czyli mogę zapisać, że odcinek EF jest równoległy do odcinka AB No i to jest równoległy też do odcinka DC, tak? Ale jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo nam się przydaje w zadaniach, mianowicie jest taka, że długość tego odcinka, czyli EF, wezmę sobie to w długości, długość tego odcinka EF jest równa średniej arytmetycznej z długości podstaw. Czyli generalnie, mówiąc prościej, to po prostu będzie podstawa, długość pierwszej podstawy plus długość drugiej podstawy podzielone przez 2. I to też jest taka właściwość, która dotyczy wszystkich trapezów, niezależnie od tego, jakiego typu jest to trapez. Czy to jest trapez taki jak tutaj, czy trapez równoramienny, czy trapez prostokątny, czy tak jak go nazwałem tutaj trapez pochylony. Nie ma znaczenia. Zawsze te odcinki, ten odcinek, który łączy połowy, punkty, które są umieszczone w połowach długości ramion, zawsze będzie miał taką długość, czyli A plus B przez 2. No to przejdźmy teraz do ostatniego i no chyba najciekawszego, chociaż każdy z tych typów tych trapezów jest ciekawy, ale bardzo ciekawym typem trapezu jest ten tutaj trapez, no, zapiszmy sobie trapez równoramienny. Czyli jego ramiona, tak jak tutaj widzicie, są równe, ale z definicji, definicja nam mówi, że trapez równoramienny to jest taki, którego kąty przy podstawie są równe, tak? Którego kąty przy podstawie są równe. No i jakie właściwości ma taki trapez? Otóż, jeżeli byśmy poprowadzili przekątne tego trapezu, czyli tutaj bym sobie zaznaczył taki odcinek, tutaj zaznaczyłbym taki odcinek, no, oznaczyłbym to jako D1 przekątna i D2, to mogę napisać, czyli jest to pewne, że D1, czyli długości przekątnych są sobie równe. To jest jedna rzecz. Druga, jeżeli ja tutaj poprowadziłbym H, czyli wysokość tego trapezu H, to ten tutaj odcinek jest równy A minus B przez 2. Czyli różnica podstaw, od dłuższej podstawy odejmujemy krótszą, podzielone przez 2, to jest ten właśnie odcinek. Natomiast ten odcinek, może go tutaj tak zapiszę, o, on jest równy A plus B przez 2. Także warto pamiętać, że ten mały odcinek to jest A minus B przez 2, a ten dłuższy odcinek że jak podzielę sobie podstawę właśnie na te dwie części, to ten dłuższy odcinek będzie miał długość A plus B przez 2, czyli tak naprawdę on będzie równy, jakbyśmy tutaj sobie poprowadzili ten odcinek E w połowie, punkty w połowie ramion EF, połączyli je, no to wiemy, że ten odcinek będzie, jak widzicie, jak pamiętacie, ten odcinek jest równy AB plus 2 przez 2, to jest to samo. Jest taka sama długość tego odcinka i tego tutaj, który łączy punkty znajdujące się w środku ramion. Także to tytułem wstępu, jeżeli chodzi o trapezy, początek ich historii. Na zadania, do rozwiązywania zadań zapraszam na moją stronę internetową przede wszystkim, jak również pewnie z czasem będzie się pojawiało coraz więcej zadań z trapezów na kanale. Także jeżeli macie jakieś sugestie, chcielibyście coś konkretnego, coś innego oglądnąć, napiszcie to w komentarzach. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie lajka, no i zapraszam też do subskrypcji, jak również zapraszam do wykupienia abonamentu na mojej stronie internetowej. Także dziękuję, do zobaczenia. Także cóż, dziękuję. Zapraszam na kolejne filmy na moją stronę internetową www.matematykaoswojona.pl, jak również na kanały na YouTubie Matematyka Oswojona oraz Fizyka Przystępnie. Dziękuję. Do zobaczenia.